Not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
Witam wy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przychodzi, przychodzimy do Was z ciekawostkami M S P już w czwartym odcinku, bodajże. Dawno go nie było, no ale już w końcu jest. No, zaczynajmy. Tylko tak.
No hej. Też tutaj jestem.
<laughs> Pierwszą rzeczą, o której chciałbyśmy wspomnieć, jest to oczywiście, jak żeby inaczej, piętnastego kwiecień, czyli najstraszniejsza noc hakerów, ha, hakerów, fail, e, hakerów, e, no tak. E, w nocy hakerów w Dressing Studio były krwawe ubrania, ale po co komu? Można sobie za pomocą Charlesa, można tak powiedzieć, ale kto by robił krwawe ubrania? Były też oczywiście unikaty, no ale unikat...
Ja bym zrobiła.
Co?
No ja bym zrobiła krwawe ubrania.
<laughs> Dobra.
<laughs>
No i oczywiście były tam zakazane animki. Na przykład taka. Nie wiem, nie widziałam tej animacji, może nie jest ona zakazana, ale jest trochę creepy.
Zakazane słowa!
Tam, tam, tam. Dobra. Następną rzeczą jest oczywiście, jak żeby inaczej, dwudziestego dziewiątego kwietnia. Gratuluję osobom, które nie weszły, ponieważ to był wielki, wielki fake. Nie było żadnego trojana, wirusa czy czegokolwiek tam. No. To był wielki, wielki fake. Następnym razem nie, no, wchodźcie najlepiej na takie rzeczy. Um, ale M S P wyglądało mniej więcej tak jak teraz, tylko no wiecie. Tylko no. Tylko no, no, no. No, tylko był inny motyw, tak. <laughs> Następną rzeczą jest to oczywiście cała prawda o dziewiątego maju.
dziewiątego maju.
Tak. No i co ma być tego dziewiątego maja? Na pewno nie jakaś...
Pozdrawiam teraz koleżankę, z którą piszę na Skype'ie.
Na pewno nie jakaś funny bunny. Dobra, ale tak. Będzie to najprawdopodobniej aktualizacja M S P.
Gadam z pani Bani, uwaga, uwaga na Skype'ie, więc no. Pani Bani każe mi, żebym do niej zadzwoniła, ale jestem bardzo na nią zła i wysłała mi buźki, które płaczą.
Dobra, <laughs> mniejsza z tym. Będzie najprawdopodobniej aktualizacja M S P, więc no, możecie wejść, ale najprawdopodobniej się nie będzie dało zalogować, więc się nie bójcie, że ten, no wiecie. Um, no, <laughs> tak, mój króliczek, taki funny bunny. Dobra.
Wam sobie zaraz wracaj, ponieważ wszyscy mnie na tym Skype'ie obrażają.
Da, hello, da, dobra, nie będę śpiewać, bo brzydko. <laughs>
O czym mówisz?
O, Funny Bunny! Dobra, i oczywiście tak naprawdę ona wygląda, no i tutaj różne artbooki, na przykład Little Test.
A, dobra.
No ale jednak trochę... Widzicie to fail? Bo nie wiem co powiedzieć. <clears throat> A dobra, jednak trochę chcę powiedzieć i ty też chcesz powiedzieć, ponieważ chyba niektórzy nie wiedzą, że nagrywam coś odcinki z kimś. Tak? I tak, będę nag- nagrywam ka- mój, nasz kanał, to jest nasz kanał, ponieważ nagrywam to z Olą, która też jest właścicielką kanału. Niedługo ona też będzie nagrywać sama odcinki, niedługo też będę pewnie ja nagrywać sama odcinki, żeby też nie było, że wszystko razem. Więc no. E, w sumie tyle mam do powiedzenia. I jeszcze chciałabym pozdrowić parę osób. To chyba chcesz, coś, chcesz kogoś powiedzieć? Pozdrowić?
Aha, super. Robisz manekin challenge?
Co?
No bo, bo, bo się zacięłaś i byłaś bez ruchu.
Dobra, chciałabyś kogoś pozdrowić?
<laughs> Chciałabym pozdrowić siebie.
A ja bym chciała po...
A! Jezus Maria! Ludzie, pomóżcie mi! Ponieważ moja koleżanka, nie, znaczy nie koleżanka, tylko dziewczyna z M S P, e, e, ma na koncie hakera, ma napisane nigdy ci się nie uda i diabełki! Ja ją muszę wywalić do znajomych, ponieważ jeszcze boję hakerów.
Jezu, nie, dobra. E, ja bym chciała pozdrowić e, Diament i chciałabym pozdrowić Bibkę zero zero cztery, która jest Olą.
Czyli mną, a ja bym bardzo serdecznie chciała pozdrowić um, tak, Diamient, Rozowa kropka dziesięć tysięcy, nie, ile tysięcy? sto tysięcy, Oliver Verus i Marcus Livares i tyle.
No i chciałabym pozdrowić jeszcze jedną osobę, która dała mi pozdro, ale za Chiny nie pamiętam twojej nazwy, dlatego teraz cię szukam. <laughs> E, ale no bardzo ci dziękuję, że to oglądasz, naprawdę. Zdziwiłam się, że ktoś dał mi pozdro. No nie musiałaś na mnie wydawać jaksów, bo tak się płaci. Tak. Możecie zapraszać mnie jeszcze na moje drugie konto Marikę zero zero cztery, tam przyjmuję wszystkich bez względu na level i w ogóle. Miałam tam kiedyś V I P a. Spokojnie, nie musicie się martwić.
Nie miałaś.
Miałam.
Kłamie.
Miałam, mam usta V I P-owskie i wszystko.
Kłamiesz?
Nie?
Tak?
He?
Tak?
Nie?
Tak?
Nie?
Tak?
Nie?
Tak?
I no, szukam ciebie teraz na M S P, ale gdy teraz jesteś, a w ogóle nie napisałam, że nagrywam.
Jestem różową flądrą. Jak coś, to możecie mnie zapraszać. Wyglądam jak łosoś.
Łosoś w pomidorowym sosie.
Co sobie nie powiesz? Chciałabym jeszcze pozdrowić Marykę siedem dwa sześć. Yy,
No, czyli ciebie. Ble.
nie, Marykę siedem dwa sześć to nie powiem jej imienia, ponieważ można na to nie wyrażać zgody. O, to jest właśnie Bibka zero zero cztery, Ola, z którą można wygrać.
A no właśnie, to jest. I ja w ogóle nie pozdrawiam, możecie ją po prostu nie wiadomo co robić. S, C, W, E, E, T, I, E, K, I, T, T, E, E. Ona jest okropna. Ja po prostu jej nienawidzę. Ona do mnie pisała, nie puszczaj tej dłoni, nie puszczaj, jestem tuż przy tobie. I pisała mi takie miłosne rzeczy, a potem napisała,
O, yy, mam ciebie. Bardzo, bardzo, bardzo pozdrawiam Blue Nosek jeden dwa trzy.
ej, no ja mówię teraz.
Zapraszam. Okej.
No bo ona mi pisała, nie puszczaj tej dłoni, nie puszczaj, jestem tuż przy tobie i pisała różne miłosne rzeczy, a potem powiedziała piosenka Junior Romantica. Prankowała mnie, czy jak to tam się mówi.
Okay. Tak, właśnie bardzo dziękuję Blue Nosek jeden dwa trzy za pozdrowienia. Dajcie jej grafy. Jak jej nie dacie grafa, to was...
Golą...
No, no wiecie, ale bardzo dziękuję.
Golonka? Na, naprawdę ona się nazywa Golonka?
Nie, Blue Nosek jeden dwa trzy.
Ja usłyszałam Golonka.
Dobrze, że nagrywam. Jeszcze mamy czas do pozdrowienia parę osób. Tak. Więc piszcie.
Ej, zrobiłaś te za, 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 za.
Czy to zrobiłam?
Nie wiem, co zrobiłaś.
Dobra. E, nie wiem, co tam jeszcze porobić na M S P.
Ej, wiecie co ja mogę zrobić?
No.
Coś fajnego.
Na przykład. O, hej, ty. Bardzo pozdrawiam jeden dwa trzy ukośnik Ara. <laughs> Tak, takie...
Ale też nagrywam. Też nagrywam.
Ester, dobra, no! To co nagrywasz?
Bo wiesz, bo ja, jeżeli mnie zaproszą przynajmniej dwie osoby, to wiecie co ja mogę zrobić?
No.
Powiedzieć swoje imię i nazwisko. <laughs>
Na Skype'ie chyba.
Znaczy, mogę powiedzieć swoje imię i nazwisko, jakby dwie osoby mnie zaproszą. I możecie pisać tak. Ja jestem z ty w poczcie i mnie zapraszać. No jak będą dwa zaproszenia, to wtedy ujawnię coś.
I też bym chciała coś powiedzieć. Jeżeli napiszecie mi, że jesteście moimi widzami, przyjmę was. Tyle. Bo nie chcę mieć...
No, a ja wam powiem imię i nazwisko mojej siostry.
Nie, nie powiesz.
<laughs> Taki żarcik.
Nie, nie powiesz. Nie, nie powiesz, bo nie wyrażam na to zgody. Już miałam raz taki problem i...
Tak naprawdę Powiem.
E, a tak na serio miałam taki kiedyś problem i no, no wiem, może zgłosić na policję, więc lepiej tego nie rób.
Powiem.
Tylko spróbuję zgłosić, zgłoszę to na policję.
<laughs> A ja ci nie powiem, kiedy komuś to powiem, więc napiszę na statusie, że mam taki challenge i można.
Dobra, moi drodzy, to by było już na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górze, która mnie bardzo, bardzo i ciebie też, Ola, bardzo wspiera.
No właśnie. Ej, i jak będą jeszcze dwie łapki w górę, to wtedy też ujawnię ich nazwisko.
Nie, nie słuchajcie jej, nie ujawnij, nie ujawnij. Więc bardzo...
Ujawnię, wy, wy tego nie wiecie. Znaczy, no naprawdę ujawnię, ponieważ...
A ja, a ja ujawnię twoje.
Nie!
Tak!
To jak będzie sto łapek w górę, to ona ujawni moje.
Nie, jak będzie, jak będą, jak będzie zero łapek w, w dół, to ujawnię jej imię.
<laughs> No.